Wynik jest... Jakby takie spotkanie zawsze chce się wygrywać, ale dzisiaj uważam, oprócz pewnych momentów w naszej grze było zdecydowanie, zdecydowanie za dużo wahań. Graliśmy pół seta bardzo dobrze, nie stawaliśmy i nie potrafiliśmy wziąć odpowiedzialności za, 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 za wynik, tak na dobrą sprawę, bo tylko patrzyliśmy na siebie i, i czekaliśmy, aż ktoś, a ktoś zrobi punkt i, i, i zamiast narzucić swój styl gry, to po prostu czekaliśmy, aż Tomaszów popełni błąd. To jest na pewno nasza siła. Lubimy ze sobą spędzać czas, lubimy ze sobą grać i, i dobrze się czujemy. A na treningach, poza treningami jakby to jest, to jest naprawdę grupa świetnych ludzi i, i tak naprawdę no, wszyscy razem nie ma jakichś grupek, po prostu jesteśmy jedną wielką, jedną wielką grupą, rodziną. I, ale to jest zasługa trenera na pewno, który raz, że tak nas tutaj skomponował, a dwa, że no na pewno ciężka praca nas zbliżyła do siebie, bo zawsze było na co narzekać. My mamy ochotę na to, żeby w każdym meczu wygrywać. I to jest, i to jest to, co jak się spotkaliśmy, to sobie powiedzieliśmy. Nie, nie będziemy wygrywać wszystkiego i nie będą ludzie od nas oczekiwać, żebyśmy wygrywali wszystkie, wszystko. Ale my wiemy, że my możemy wygrać każdy mecz, tak na dobrą sprawę. Nie mówię o lidze, bo, bo, bo to, to jest jakby już wybieganie w przyszłość. Ale jeżeli zagramy od początku do końca to, co możemy i wykorzystamy wszystkie nasze atuty, to naprawdę uważam, że jesteśmy w stanie wygrać z każdym.
Nie ma co wyróżniać pojedynczych osób, zagraliśmy jako, jako drużyna, było ciężkie spotkanie i cieszą te trzy punkty. Zagraliśmy dobrze, cierpliwie, nie podpalaliśmy się, zrobiliśmy to, co powinniśmy zrobić, czyli wygrać za trzy punkty i zostawić je w Świdniku, tutaj u nas w kotle. Na szczęście mamy bardzo dobry środkowy i to też mi pozwala dużo bardziej manewrować na siatce.
Od początku sezonu gdzieś musimy ustabilizować swoją grę. Zaczynali, zaczęliśmy ten sezon z zespołami, które potencjalnie myślę, że w każdy jeden był w naszym zasięgu. I może to trochę gdzieś tam nie, nie pomaga nam, bo nie mamy jeszcze ustabilizowanego zespołu. Chłopaki no, rywalizują, ale potrzebujemy na tych pozycjach stanąć i wiedzieć już, na kim ten ciężar gry będzie spoczywał. A tutaj jeszcze brakuje mi właśnie tych osób, na których ten ciężar gry będzie spoczywał w większym stopniu, jeżeli chodzi o, o ten pierwszy skład. Jest dużo rotacji, nie możemy stabilnie zacząć grać.
W pierwszych dwóch spotkaniach falowaliśmy, dzisiaj chcieliśmy grać agresywnie, zaczęliśmy tak grać, a potem kiedy jednak Avia odpowiedziała, to my trochę schowaliśmy głowę i te błędy, które nam się przydarzały, kosztowały nas za chwilę dwa trzy oczka. Zespół Avii gra dobrze od początku sezonu i wykorzystywał to, zdobywał przewagę, a my albo szarpnęliśmy, albo nie. No, brakuje nam właśnie tej stabilności, myślę, że w składzie. No i nie możemy teraz patrzeć na to, że będziemy mieli silniejszego rywala, czy, czy bardzo silnego, tylko musimy no, do każdego meczu teraz podchodzić yy, tak samo i próbować w tych meczach teraz ugrywać punkty, bo tego będziemy potrzebować najbardziej.